Prokuratorski spór o swastykę namalowaną na jednym z budynków w Białymstoku. Prokuratura rejonowa uznała, że symbol nie musi być kojarzony z faszyzmem, ale jest to, i tu cytat, powszechny w Azji symbol szczęścia. Zmianę decyzji nakazała jednak prokuratura okręgowa, która taką decyzję uznała za niedopuszczalną.
Uzasadnienie oczywiście jest fatalne. Nigdy taka argumentacja nie powinna się pojawić w tego typu decyzji merytorycznej. Nie ma co ukrywać, że w polskich realiach jest oczywiste, że swastyka nigdy nie będzie kojarzyła się ze szczęściem, a wręcz przeciwnie, z faszyzmem, nazizmem i z tymi wszystkimi dramatami, które pociągnęła za sobą ta ideologia. W dniu wczorajszym zostało wszczęte postępowanie wyjaśniające. W jego toku będziemy wyjaśniać okoliczności związane ze sporządzeniem tego uzasadnienia.
Groteskowy żart czy przerażające orzeczenie. Tę zmianę decyzji prokuratury w Białymstoku, którą nakazała prokuratura okręgowa, to słuszna decyzja, tak oceniali w Polsat News publicyści.
Oczywiście swastyka może być znakiem wielu rzeczy, ale w tym konkretnym kontekście wiadomo, że chodziło o to, że ta swastyka jest znakiem faszyzmu, że ta swastyka wiąże się z takimi organizacjami jak ONR, która nawiązuje między innymi do przedwojennego antysemityzmu i niestety do tradycji faszystowskich.
Tylko że to nie był żart.
W związku z tym to moim zdaniem pokazuje bardzo rzecz niepokojącą, tak naprawdę bardziej niepokojącą chyba niż te grupy tych neofaszystów, mianowicie, że w prokuraturze niestety też są ludzie, którzy najwyraźniej no jakoś neofaszystom sprzyjają, więc ja jestem, z jednej strony to jest śmieszne, jakieś takie groteskowe, tak? A z drugiej strony no jest to bardzo niepokojące.
Prokurator tutaj powinien dosyć poważnie pomyśleć nad tym i albo jeżeli, no, ja tu widzę taki brak odwagi, to znaczy albo powinien umorzyć sprawę, jeżeli uważa, że nie ma sprawy, tak, z powodu niskiej szkodliwości społecznej czy coś takiego, albo wszcząć postępowanie i tyle, no, są paragrafy. A on tutaj wybrał jakąś drogę taką dookoła i się przy okazji ośmieszył. Tak.
Gościem Polsat News jest profesor Rafał Pankowski, Stowarzyszenie Nigdy Więcej i Collegium Civitas. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Czy rozumie pan decyzję prokuratora rejonowego i jego uzasadnienie o tym symbolu szczęścia nawiązującym do takiego znaczenia w Azji?
To oczywiście skandaliczna decyzja, to stwierdzenie prokuratora ma znamiona bezczelności, tak to trzeba nazwać. Ciekawe, czy prokurator, działając w imieniu państwa polskiego, powiedziałby osobie, która przeżyła na przykład obóz w Oświęcimiu, że swastyka jest symbolem szczęścia.
W ten sposób ośmieszył państwo?
Taką decyzją?
Myślę, że tak, ale oczywiście chodzi tutaj o coś więcej niż jeden pojedynczy symbol namalowany gdzieś na jednej ścianie. Chodzi tutaj o szerszy problem, z którym mamy do czynienia w Białymstoku i nie tylko w Białymstoku, gdzie mieliśmy do czynienia w ostatnich miesiącach z całą serią incydentów na tle neofaszystowskim, na tle rasistowskim, które polegały nie tylko na malowaniu swastyk na murach, ale także na profanacji cmentarzy, także na pobiciach, podpaleniach, a nawet mieliśmy do czynienia w ostatnich latach z zabójstwami dokonanymi przez neofaszystów na Podlasiu i w innych miejscach w Polsce. Więc sprawa ta jest znacznie poważniejsza niż tylko ten jeden pojedynczy incydent.
Czyli tym bardziej takie rzeczy nie powinny być ignorowane tutaj ze strony organów ścigania.
Oczywiście nie jest to niestety pierwszy przykład takiego bardzo niedobrego schematu, który polega na bagatelizowaniu tego rodzaju spraw, tego rodzaju incydentów, tego rodzaju przestępstw przez instytucje powołane do przestrzegania prawa. Nie chodzi tutaj tylko o prokuraturę, ale należy podkreślić, że w prawie polskim propagowanie faszyzmu, propagowanie nienawiści narodowej i rasowej jest przestępstwem. To jest artykuł 256 i 257 Kodeksu Karnego. To jest także artykuł 13 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. Te przepisy istnieją. To są podobne bardzo przepisy do regulacji, które w innych krajach europejskich w tej kwestii funkcjonują. Tyle tylko, że w naszym kraju, w Polsce niestety te przepisy często no, nie są egzekwowane, nie są traktowane w sposób właściwy, także niestety przez instytucje powołane do przestrzegania tego rodzaju przepisów.
Czyli mówiąc takim prawnym językiem, mamy odpowiednie środki i narzędzia, tylko niezbyt często wykorzystywane. Bo ja zastanawiam się, co można robić z tymi ruchami, jak z tym walczyć, skoro, tak jak pan mówi, to już przybiera ogromne rozmiary.
Tak.
Między innymi prezydent Wrocławia zwrócił się do szefa MSW o pomoc. Tutaj nawiązuję do wykładu profesora Zygmunta Baumana i tego incydentu, do którego zresztą jeszcze przejdziemy. Ale jak z tym walczyć? Co powinno robić państwo polskie?
Mhm. To przestrzeganie, egzekwowanie istniejących przepisów to jest pewnego rodzaju minimum, którego można oczekiwać od instytucji państwowych, ale oczywiście należałoby zrobić dużo więcej. Tutaj jest duże pole do popisu dla różnorodnych działań edukacyjnych, dla działań, które mają zwiększać świadomość tego problemu, który no, jest problemem realnym, istotnym w naszym kraju. To jest brunatna księga autorstwa Marcina Kornaka, wydana przez Stowarzyszenie Nigdy Więcej, która pokazuje skalę tego problemu. To jest ponad 600 incydentów na tle rasistowskim i ksenofobicznym, które miały miejsce w różnych miejscach na terenie całego kraju w ciągu ostatnich 2 lat. A to jest także, no pewnie jest to też czubek góry lodowej, bo nie są to wszystkie incydenty tego typu, które w naszym kraju miały miejsce. Dzisiaj bardzo trudno jest zorganizować jakąkolwiek debatę publiczną, która jakby nie mieści się w profilu ideologicznym radykalnej prawicy, która nie byłaby zagrożona zakłóceniem przez bojówki skrajnie prawicowe. One czują się bezkarne, o czym świadczy ten ostatni incydent na wykładzie profesora Baumana we Wrocławiu.
Tylko z drugiej strony, jeżeli wchodzi policja, jeżeli tam akurat weszła grupa antyterrorystyczna, bo policja też nie dawała rady tych kilkunastu funkcjonariuszy, którzy tam byli, to później słyszymy z drugiej strony, czyli ze strony tych bojówek, ze strony narodowców, że to jest jakby ograniczanie demokracji, ograniczanie wolności słowa, że media manipulują, że dlaczego rektor uczelni publicznej zaprasza kogoś takiego jak Zygmunt Bauman, tutaj wyciągana jest cała jego przeszłość i przeprasza za ten incydent, a nie przeprasza za tego, kogo zaprosił, czyli za profesora Baumana.
Tak. Zygmunt Bauman to jest jedna z czołowych postaci współczesnej humanistyki, nie tylko polskiej, ale światowej. Ludzie, którzy przyszli tam po to, aby zakłócić ten wykład, nie mieli zamiaru dyskutować, bo zapewne nawet nie zrozumieliby tego, co Zygmunt Bauman do nich mówi, ale przyszli tam z intencją poniżenia gościa i jakby wyrażenia swojej pogardy wobec niego i manifestacji ideologii o charakterze skrajnie nacjonalistycznym, rasistowskim i antysemickim. Powtórzę, głoszenie nienawiści narodowej i rasowej jest przestępstwem w świetle polskiego prawa. Narodowe Odrodzenie Polski, które zorganizowało tę akcję, które stało za tym incydentem, jest organizacją, która już od lat działa w sposób ostentacyjny, czerpiąc inspiracje z działalności grup neofaszystowskich w innych krajach Europy. Już od dawna mówi się o tym, że czas najwyższy, aby właściwe instytucje zainteresowały się tą bezkarną działalnością NOP. W świetle artykułu 13 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej ta organizacja prawdopodobnie powinna być zdelegalizowana. O tym mówił jeszcze Jacek Kuroń, który Zgłaszał w Sejmie interpelacje dotyczące bezkarnej działalności organizacji neofaszystowskich, w tym Narodowego Odrodzenia Polski. Pomimo upływu tych lat NOP w dalszym ciągu działa w sposób najwyraźniej bezkarny. To poczucie bezkarności prowadzi do radykalizacji tych środowisk.
Jeden z przywódców jednej z tych organizacji nawet nie ukrywa tego, że jest zafascynowany Adolfem Hitlerem i jego postawą i działalnością. Zobaczymy, co zrobi Ministerstwo Spraw Wewnętrznych w tej sprawie. Bartłomiej Sienkiewicz zapowiadał, że tutaj, można powiedzieć, czara goryczy się przybrała miarkę i tutaj będą jakieś zdecydowane działania. Zobaczymy, czekamy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Profesor Rafał Pankowski, Stowarzyszenie Nigdy Więcej i Collegium Civitas był gościem Polsat News.